Pierwszy kłodzki konkurs pieśni patriotyczno-harcerskich odbył się osiemnastego maja w klubie garnizonowym. Przegląd umiejętności młodych artystów był jednym z pierwszych punktów rozpoczynającego się święta dwudziestego drugiego Batalionu Piechoty Górskiej w Kłodzku.
Mieliśmy okazję tutaj gościć jeszcze przed chwilą przedszkolaki, które przy, przybyły do nas licznie, bardzo licznie, sala pełna po brzegi. Następnie w kategorii szkół podstawowych, szkoły podstawowej jeden, trzy i cztery, sześć. Jesteśmy na etapie gimnazjum teraz i harcerzy. No niestety z żołnierzami w tej kategorii nam nie wyszło, gdyż muszą pełnić inne obowiązki. Była też taka kategoria przewidziana.
Do konkursu zgłosiło się ponad trzydziestu uczniów kłodzkich szkół. Pierwotnie impreza planowana była na dwunastego kwietnia, jednak została przeniesiona z racji żałoby narodowej. Uczestnicy walczyli o nagrody, między innymi puchar dowódcy Kłodzkiego Batalionu oraz nagrody rzeczowe ufundowane przez starostwo i gminę wiejską Klodzko.
Konkurs miał charakter artystyczno-dydaktyczny. Celem konkursu było rozbudzenie zamiłowania do śpiewu, budowa wartości patriotyczno-harcerskich, integrację przede wszystkim środowisk szkolnych i prezentację właśnie wśród społeczeństwa cywilnego i społeczeństwa w środowisku wojskowym. Więc oceniany był dobór repertuaru, to znaczy, żeby to były wartości patriotyczno-harcerskie, więc dobór był z reguły super dobrany, bo nie było żadnych tam po prostu niezgodnych, tematyka była zachowana i oczywiście intonacja, emisja głosu, muzykalność przede wszystkim i ogólny wyraz artystyczny, jak prezentował się solista z danej szkoły.
Tak dobrze nam zdobywać góry i wolną piersią płonąć wiatr. Prężymi stopy deptać mury i palce ranić ostrzem tarcz. Mieć w uszach szum, strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Mieć w uszach szum, strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Hejże, hej, hejże, Żyjmy więc póki czas, bo kto wie, bo kto zna, kiedy znowu ujrzymy blask.
Pierwszy konkurs pieśni okazał się udany, dlatego klub garnizonowy planuje kolejne inicjatywy, między innymi konkurs poezji śpiewanej i przedstawienie z okazji Święta Odzyskania Niepodległości.
Hej, buty, buty me, nie straszne, bo to nie kurzawa. Hej, nogi, nogi, nogi dwie, na zmianę noga lewa, prawa. Hej, czapka, bluza, plecak masz, harcerską chustę weź na szyję i leci śpiew szeroki nasz. I rytmem marsza serca biją, i leci śpiew szeroki nasz, i serca zgodnie biją.